No dobra, jestem ciekaw, co ludzie dają za Huge Neon Twilight Wolfa i zobaczymy. To jest odcinek od tego pana tutaj, który jest RFG. I zaraz zobaczymy, jak ludzie, co mu... On ma nawet dwa te Wolfy, jeden chyba jest Rainbow, jak widzicie. Ale ten trade to jest naprawdę mega słaby, więc sprawdźmy tutaj. Okej, tutaj jednego Huge Corgiego to tak średnio. Ci ludzie chyba słabe trade'y tutaj dają. Trzeba popatrzeć i poczekać na jakiegoś kozaka. Zostawcie lajka oczywiście, bardzo serdecznie was do tego zachęcam, ale no przyspieszmy może tutaj i sprawdźmy, jakie są najlepsze trade'y związane właśnie z tym Drake'em. No tutaj widzę, że już nic nowego nie dostaniemy, tylko Huge Agony. No okej, on otwiera przy okazji sobie jeszcze jajka. No znowu jakieś takie dziadowskie pety. Dawać mi coś, jakąś ofertę, która jest naprawdę mega mocna. Boże, co to za skin? <laughs> Co on, kim on jest? Widzicie tego skina? Co to się tu dzieje? <laughs> Co to ma być, słuchajcie? Kim on jest? Czekajcie, bo nie widzę tego, tu jest na Trading Plazie. Okej, otwiera sobie te jajka. Poszedł się polansować, bo to widać, jak ktoś otwiera te ekskluzywy. No ale sprawdźmy, no gdzie tu są... Jezu, co to ma za postać? Na litość boską, jak to dziwnie wygląda. O, już widzimy. O, to było już coś tam, coś okej. No ale mam nadzieję, no tutaj jeden huge, no to taka oferta to jest taka średnia, bym powiedział. No tu już lepiej, tu już zdecydowanie, słuchajcie, lepiej, chociaż nie jest to jakaś mega mocna oferta. No na Trading Plazie zazwyczaj są te oferty lepsze. 4 te złote huge, no to tak średnio. Tutaj Santa Paws, uuu, nawet nieźle, słuchajcie, Huge Santa to była chyba jedna z lepszych ofert.